かちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ？ふふ、かわいい？
Have a holly jolly Christmas. It's the best.
Ty się bawisz, a w twoim pokoju jeden wielki syf.
Malusieńki.
Malusieńki to ty masz. Nieważne, łazienkę proszę posprzątać.
We mnie już pływa świąteczny kart.
No to chyba mamy dwa. Przecież cię nie ugryzie. O!
Masakra, takie paskudztwo naprzód. No wyżej, żeż tą bombkę dawaj. Tutaj? Wyżej powiedziałam. A czy tutaj, droga matko, ci pasuje? Nie no, człowieku, ty bombki nie potrafisz powiesić?
Polskie dziewczyny też potrafią dupą trząść te. Polskie dziewczyny też potrafią dupą trząść te. Polskie dziewczyny też potrafią dupą.
Wijaj. Mówi do ciebie święta Maria, Matka Jezusa.
Puśćcie jakąś świąteczną piosenkę. No dobra. Miała być świąteczna. No przecież jest!
No witnesses?
Polskie, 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 polskie dziewczyny też potrafią dupą trząść te. Polskie dziewczyny też potrafią dupą trząść te. Polskie dziewczyny też potrafią. Do rana nie kończy się wina.
Józefie, jaki piękny bąbelek! No fajny, taki owłosiony. Że co? Te święta będą dla was szczęśliwe i spędzicie je z rodziną. Ta, z rodziną chyba.
Prezenty na końcu! Najpierw karpia wpierdalać.
She looks absolutely beautiful.
Niosów obnażony, kończony, wzgardzony, okryty chwałą śmiech.
Żeby mu okradli garaż, żeby go zdradzała stara, żeby mu spalili sklep, żeby dostał cegłą.
Ja cię zaraz wylulam, zobaczysz.
Inaczej sześćdziesiątka, bez skrupułów, sprzeda najlepszego ziomka. Kapuś, kapuś, jebana ściera, miał gangstera, dziś ma status frajera.
To zdrowia, szczęścia, pomyślności i żremy. Gdzie łapy wsadzasz najpierw święconkie?
Babciu, ale to jest Boże Narodzenie.
A, faktycznie.
Jakaś inna to sałatka niż zawsze. A, bo mąż tym razem kupił winiary. Co kupił? Moim zdaniem jest dużo lepszy. Mrugnij dwa razy. Co? Mrugaj, kurwo. Kosmici cię podstawili? Pff, jebać kielec. Ej, winiary, winiary!
O kurwa, dziś będzie dym w nocy. Jak
Co się dzieje? Co się dzieje? Zostałem Egirl?
もう一回行くよ。
She's dead. He's dead.
にゃろか。いい天気ですね。かわいい動物たちの恐ろしい。
Dobra, wali mnie to wszystko. Dziś się wszyscy tylko nawalimy i zjemy kebaby.
O, to, też opcja. Dalej kompletnie nie wiem, o co wam chodzi. Dobra, stary. Ja też nie wiem, o co ci chodzi. Czemu nie chcesz z nami spędzać Sylwestra? Michałek, powiedz nam. Czego ci brakuje? Czy my robimy coś nie tak? Ostatnio mocno się dystansujemy.
A co to jest? Breler skibidi dob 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 jest i skibidi dobie d d. Ja pierdolę, co ty tu robisz? Szukam chłopaka. Dobra, zamknij ten ryj, niech no zaraz cię spłukam.
Zapraszam cię.
Będzie pochwalony, dzień dobry. Dobrze. Super.
Cię kurwa wszyscy być, bo inaczej to nie znamy się. Gitara? No.
Chucky Sue. Oh, she's so cute. Such a cute hamster.
Erotyczne piwa, ona ma rajstopy, przy rozporku spuchło mi.
Kochanie, a tu spacer z pieskiem w marcu. No, wyjebiście.
What the fuck? WH?
Zero bekonu? A to bekon nie jest wegański?
Mam postanowienie noworoczne?
Nie, dzięki.
Okej, to wam powiem. Mam nowe postanowienie noworoczne. Stwierdziłam, że w przyszłym roku muszę zacząć stawiać siebie na pierwszym miejscu.
Tylko mamie nie mów. Ja sobie dużo nie będę lał, bo nie chcę się nawalić. Chyba się nawaliłem.
Ladies and gentlemen, it was lovely to have you this year.
No gdzie te kurwy są? Patrz. Butelka po szampanie, kurwa, czuje?
What's up with her?
What's up with her? I'm clearly a he.
Baby bet, ayy, cover X, ayy, cover.
Yo, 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 co tam?
O ja pierdolę. Co ten żółty gimbus za nowoczesną furtkę antywłamaniową z
Ale to jest kurwa trudne. A coś ty. Dobra, co ty tam kombinujesz? Oho, masz przypał. Oddawaj kartkę. Dlaczego? Podnieś ręce. Masz szczęście. Co? Jak ty je szybko tak schowałeś? Bo jestem koksem w ściąganiu. Ta, jasne.
Kiedy miałem 10 lat, rzekł do kibla wpadł.
Panią Asią jesteśmy parą? Mhm, zgadza się.
O kurwa, poczekaj, bo to już jest otwarte! What the hell is this, man?
1, 2, 3, にゃ、ありがとう。
Nie, 1,
Wyczuwam frajera. Aparat dojebany, wyświetlacz dojebany. O, jaki kurwa Sonic.
All right, I bet you can't hop on that pogo stick. They call me the kangaroo. <laughs> Yo, that's so cool, bro.
Jest fajna.
Ty na poważnie słuchasz takich piosenek? Wyłącz to, już nic nie włączaj lepiej.
No co? Mi się podoba ta piosenka. Dobra, teraz znajdę fajniejszą.
Nie, nie szukaj już.
Shinji, you must pilot the robot. No, I am afraid. Shinji, you fucker!
Wszystko okej, ręka ci lata.
Nie, to tak ma.
To nie jest normalne, ty jadłaś coś w ogóle dzisiaj?
Kawę.
Stara, to nie jest jedzenie, zabiorę cię gdzieś.
Pobudka!
Głos ma taki, że można dostać szału.
I don't care about it! It's nothing to me!
Mam tego dosyć, kurwa, spierdalamy, chodź.
Latające talerze. Może porozmawiajmy! Porozmawiajmy!
Nie, no dobra, słuchaj, przesadzasz!
Sobie rady, ta znowu szmata od matmy się na mnie wzięła. Że niby wyglądam jak Karyna, kurwa.
Put that down. For real, for real.
Dzisiaj ćwiczę.
Co? Nie, niemożliwe! Jak to on ćwiczy?
<gasps>
Oliwera, co z zaliczeniami?
No witam, Chicken Dance. Tyn, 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 tyn.
Tata.
Co chcesz?
Jest kola?
To co weź.
Tylko się pytam.
No, to se kurwa pytaj.
For this.
Yeah, sure, partner, that's the way to go. Partner, I think I f*** up.
Skurwysyny, moją pasją jest gotowanie!
こんなバカな。この私、カルマメイが
I'd like to kiss you, monkey man.
Białystok. Tu mieszka 14-letnia Jagoda. Dziewczyna na co dzień jest niegrzeczna, śpiewa kolędy latem, je śniadanie na kolację i bierze apap noc w dzień.
Ona tydzień temu zrobiła rosół z pieczarek.
Tuj powiedziała mi Jagoda! Weź, stara wiedźmo!
Into that safe, take all the money, and if the police try to arrest us, just tell them it was a prank.
Tego ja pani życzę na nowy rok? Tego, żeby nas pani kurwa już nie uczyła. 7 razy 7. Na kolegę Jacka proszę.
Aiden, go back in your bed.
Guys can see, it is crazy out here. The wind is picking up and
Are you lonely?
Ile masz lat?
Czemu to akurat takie pytania?
Debilu, ja mam kawę!
Who cares?
A stoi z tobą serialu nie może obejrzeć, daj spokój.
Boże, przecież ja wyglądam jak pieczarka. No i co jest złego w pieczarkach? Ja nie lubię pieczarek. Ja wolę podgrzybki.
Period. Facts. No printer. Slay. Yeah. It's just like how you woke up today and chose violence.
I wasn't violent today, I robbed a bank.
Got you.
Fuck.
Slay.
Czemu ty mi kurwa CS-a usunąłeś? Zajebie cię. Co to tu jest? Co to za okruchy są? O... Masz wpie... Mamo! Dzisiaj masz jednego synka mniej, obiecuję.
To to ja. Jebać kukona. Co ty powiedziałeś, kurwa? Nie żyjesz.
Karolina, co ty robisz? Piszę dla tego śniegu wypowiedzenie. Zima się już skończyła, tak? Przynajmniej dla mnie. Nie ma świąt, nie ma zimy. Ja piszę.
Righto, what's going on here? Co to jest? Co to kurwa jest? Ja pierdolę. Wiedziałam, że jara kurwa.
Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów. Gdzie spojrzeć, pałeczka, pałeczka tam i tu.
Like that. Your friends disappeared. Gone. Teachers, killers. What, the janitor? Oh, he's trying to kill you too.
Nie, a co ty myślisz, kukako? Co? Kurwa no! Co? Weź jeszcze raz, ja nie rozumiem, co mówisz. Stary, bratku, słuchaj. Ja mam ci do ucha zacząć krzyczeć, kurwa! Damn!
Oh, well, he's behind you. He's probably uglier in person.
Fuck, jaka gorąca! Czy ja dobrze usłyszałam? W sensie co? Że jestem gorąca. Zupa gorąca. A, ok.
What the fuck? I got a four-leaf clover. What did you get? The Tesseract.